Dwudziestego czwartego grudnia bicie kablem za stłuczony talerzyk.
Piętnastego listopada pasem za wysypany cukier.
Pierwszy maja stary Kraśko dotyka mnie.
Mimo tego, że Irena Tkaczyk mieszka w Lubaniu, swoje pasje teatralne realizuje w Bolesławcu.
Zamazane, popatrz.
Była to dla mnie dość trudna decyzja, bo jednak to jest dojazd, to jest praca, to jest rodzina, no nie jestem już nastolatką. I tak zdecydowałam się, że jeden dzień w tygodniu to nie jest dużo i jestem.
Nie.
Mi też się nie chce.
A ja tam wypiję.
Irena tworzy w dorosłej grupie teatralnej przy Młodzieżowym Domu Kultury w Bolesławcu.
To jest inaczej.
Na Międzynarodowy Festiwal Prozy, Monologu i Poezji na Słowacji pojechała z dwoma tekstami i przywiozła złoto.
Mam prozę z, z książki Ja nie jestem Miriam. To jest opowieść o cygance, która przeżyła Auschwitz. Dość trudny temat. Jednakże po, po występie były osoby, które podchodziły i dziękowały za ten temat. Poezja była dość krótka, czym zadziwiłam i jury, i organizatora. Jednakże uważam, że czasem nie trzeba powiedzieć dużo, żeby powiedzieć coś ważnego. Zadziwiło mnie to, że nikt nie znał tam Papuszy, bo wiersz był Papuszy. To jest fajnie.
W mieście są większe perspektywy.
Irena Tkaczyk do słowackiego konkursu przygotowywała się sama.
Znajomości są, kontakty.
Na co dzień pracuje z reżyser Anetą Ćwieluch.
Irena przygodę z teatrem zaczęła cztery lata temu w Lubaniu i kiedy powstała grupa dwa lata temu w Bolesławcu, tutaj w Młodzieżowym Domu Kultury, przyjechała za mną do Bolesławca. Pierwsze jej wystąpienia na scenie, no to było oczywiście przełamywanie barier. Po czterech latach kobieta zrobiła monodram, bierze udział w ogólnopolskich konkursach recytatorskich i w kategorii proza pojechała ze swoją prozą, którą, nad którą pracowałyśmy, na festiwal międzynarodowy na Słowacji. I w kategorii właśnie proza zajęła pierwsze miejsce. Występowała również w kategorii wiersz. Wiersz miała krótki, ale jakże treściwy, ponieważ był to wiersz Papuszy i za tak krótki wiersz i treściwy dostała również nagrodę.
Reżyser jest zadowolona ze swojej podopiecznej.
Galaktyka.
Czy jestem dumna? Mało powiedziane, że jestem dumna. Serce moje raduje się, kiedy osoby, bo to jest pasjonatka, to nie jest osoba, która musi przyjść, żeby się pokazać, tylko to jest osoba, która żyje teatrem, która ma w sercu teatr, która kocha to, co lubi, robi i myślę, że nie może, załapując już ten bakcyl teatralny, że nie może bez tego żyć.
Good, Bóg zapłać.